Czasami zdarza się tak, że przy jednym członku rodziny pies zachowuje się odmiennie i on jest przy nim bardziej powściągliwy, taki grzeczny, nie wykazuje żadnych problemowych zachowań. I wtedy ten jeden konkretny członek rodziny uważa, że jego metody, jego postępowanie jest słuszne, ponieważ pies nie sprawia problemów, jeśli on traktuje go w określony sposób. Bardzo często jest tak, że ta osoba jest bardzo kontrolująca, wymagająca, bardzo dużo chce ćwiczyć posłuszeństwa, nie pyta się psa o zdanie. Mamy naprawdę sporo takich telefonów, że dzwoni do nas pani i mówi, że chciałaby skorzystać z naszej konsultacji albo chciałaby psa zapisać na szkolenie, a tam pan krzyczy do słuchawki i mówi, że absolutnie z tym psem nie ma żadnych problemów. No i jeśli wchodzimy w szczegóły, okazuje się, że pies kopuluje na pani, pies ją podgryza, pies skacze, a rzeczywiście e, jeśli pojawia się ten pan, oczywiście to jest tylko przykład, że to jest akurat pan i pani, e, no to ten pies na tip-top działa. Mi to się bardzo kojarzy z takim pojęciem z psychologii self-silence. Jeśli ktoś czuje się zagrożony, czuje, że nie może być ekspresyjny, czuje, że nie może mówić o własnych potrzebach, nie może stawiać granic, a jest w relacji zależnej od drugiej osoby, to zaczyna się jakby wyciszać, ale w takim znaczeniu, że wypierać swoje potrzeby, rezygnować z siebie. Tutaj mam towarzystwo. Czasami motywowane jest to tym, że chcemy nadal mieć jakąś bliskość z tą osobą, ale wiemy o tym, że to jest tylko na zasadach tej osoby i że musimy się absolutnie dostosować, rezygnując z siebie samych. A czasami jest to tak, jeśli na przykład mamy do czynienia z dzieckiem i z rodzicem, że ten układ jest tak zależny, że po prostu tam nie ma wyboru, trzeba się dostosować. Jeśli pies czuje napięcie, stres przy jakimś konkretnym członku rodziny i odreagowuje na drugim, to paradoksalnie on się lepiej czuje z tym drugim. On się czuje swobodniej. I gdybyśmy odebrali ten stres, który generuje to podejście takie kontrolujące, e, żądające posłuszeństwa, to ten pies zachowywałby się też lepiej, zachowywałby się też lepiej do pozostałych członków rodziny. Pamiętajmy o tym, że on swobodnie, najswobodniej będzie się czuł przy tych, przy których się czuje bezpiecznie. Być może będą to osoby delikatniejsze, wrażliwsze. Warto jest psu dawać przestrzeń na autonomię, ekspresję, tam, gdzie to jest możliwe, na bycie sobą, bycie autentycznym, a nie podejmować działania w tej filozofii, że my musimy wszystko kontrolować, że my musimy wszystko dominować, bo to zawsze ma efekty uboczne w postaci napięć psychicznych, napięć fizycznych, somatyzacji. Jak zwykle apeluję o delikatność, wrażliwość i empatię w stosunku do psów.